Witam Was. Eee, oczywiście Gabrysia jestem, to już pewnie wiecie. Eee, dzisiaj, w dzisiejszym odcinku e, zrobimy sobie ćwiczenie na dolne partie mięśni brzucha. Eee, z tym zawsze jest problem. Eee, brzuch można ćwiczyć w tak wielu kombinacjach, że e, każde dodatkowe ćwiczenia są naprawdę bardzo cenne. Także dzisiaj dół e, wzmocnimy. E, oczywiście krótka rozgrzewka przed każdym treningiem. To będę Wam zawsze mówić, bo jest to bardzo ważne. E, krótka rozgrzewka. E, mata się przyda, e, troszkę miejsca e, w domu wolnego i tyle. I Wy oczywiście ze mną i to wystarczy. Zaczynając nasze ćwiczenia, zaczniemy od leżenia. E, pamiętacie przy brzuchach, jak ułożone są ręce, łokcie odwiedzione do boku. Podpieramy głowę, ale nie naciskamy za mocno. To też jest ważne. I nogi ustawiamy ugięte. Będziemy skręcać tułów, mięśnie brzucha, łokieć do kolana. Wracamy i nogę będziemy prostować. Będziemy oczywiście iść w tempie, tak żeby nasz brzuch poczuł pracę. Skręcajcie skośnymi mięśniami brzucha, aktywuje się dół. Ok, zaczynamy, idziemy. Hop, hop, hop. Skręcamy, hop. Jeszcze cztery, trzy, dwa. I jeszcze jedno osiem. Hop, hop, hop. Wydech, pamiętajcie o oddechu. Wydech, hop. Jeszcze dwa. Ostatni raz. I luz. Rozluźnijcie. O, bardzo szybko można poczuć. Idziemy na drugą stronę, nie zwalniamy, zaczynamy. Hop. Siedem. Sześć. Pracujcie brzuchem. Cztery. Możecie sobie zawsze przyłożyć dru- drugą rękę na brzuch. Wtedy poczujecie jego pracę. Jeszcze osiem. Osiem. Hop. Siedem. Sześć. Idziemy, idziemy. Cztery. Trzy. Dwa. Ostatni raz. I luz. Rozluźniamy. Złapcie oddech. I teraz połączymy obie nogi. Hop. I przód. No i tutaj będziecie czuć mocno dół. Uważajcie, żeby nogi nie opadły na podłogę. To bardzo ważne. Zaczynamy. Hop, idziemy w górę. Wydech. I prostujemy.
I prostujemy. Hop. Wyprostujcie nogi. Hop. O, tutaj czuć dół bardzo. Hop. Jeszcze trzy razy. Hop. Jeszcze dwa, dacie radę, nie przestawajcie. Hop. Jeszcze raz ostatni idziemy. Hop. I luz. Powolutku nogi opuszczamy. Bardzo czuć dół brzucha. Mam nadzieję, że też go czujecie. Kolejne ćwiczenie. <clears throat> Teraz uniesiemy nogi do kąta prostego do góry i będziemy skręcać. Hop, zatrzymanie i hop. Noga jest prostowana w kolanie, to nie jest rowerek, tylko prostujemy i wracamy na drugą stronę. Oczywiście skręcajcie skośne mięśnie, napina się mocno dół. Zaczynamy, hop, idziemy, osiem, zatrzymaj, hop. Siedem, zatrzymaj, hop. Sześć, skręcajcie brzuchem. Pięć, hop. Cztery, wydech. Trzy, damy radę. Jeszcze tylko dwa. Hop. Czysta przyjemność. I luz. Rozluźniamy na chwilkę. Idziemy w troszkę szybszym tempie, co by nie było za łatwo. Niech brzuch trochę się pomęczy. Idziemy szybciej, zaczynamy. Hop, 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 hop. Przekładajcie mocno nogi, prostujemy i napięty brzuch. Hop. I na wydechu jesteśmy cały czas, mamy mocno napięte mięśnie. Hop, hop. Jeszcze troszkę. Nie zwalniajcie. Jeszcze chwilę. Hop. Wydech, wydech. Hop, hop. Cztery, trzy, dwa i luz. Rozluźnijcie. Ściągamy chwilkę mięśnie. Super. Ok. Następne ćwiczenie. Połączymy. Właściwie cały czas bazujemy na podobnym, na skrętach tułowia i na napięciu dołu. Teraz będziemy iść nogą bok, zatrzymujemy, potem w górę, zatrzymujemy i druga strona do boku i zatrzymujemy. Uaktywniamy do tego mięśnie proste brzucha. Wiadomo, że mięśni y, danej partii nie da się oddzielić, dlatego oprócz tego, że ćwiczymy skośne, dolne, ćwiczymy również, również proste mięśnie brzucha. Także wszystko jest ze sobą połączone. Ok, zaczynamy. Idziemy na jedną stronę. Hop, zatrzymujemy, w górę, zatrzymujemy i drugi bok, hop. I zatrzymujemy, góra, zatrzymujemy, bok, zatrzymujemy i w górę, hop. O, hop.
Starajcie się mocno oddychać. Mimo że ten oddech czasem nie wychodzi w związku z tym, że mówię, ale hop. Starajcie się brać mocny wdech i wydech. Hop. Jeszcze troszkę. Bok, zatrzymanie, góra, hop, zatrzymanie i znowu bok. Hop. I bok. Jeszcze idziemy, nie przestajemy. Hop. Góra. Hop. Góra i teraz przyspieszymy troszkę. Hop. Hop. Bok. Góra. Hop. Napnijcie całe ciało. Hop. Góra. Hop. Góra. Hop. Góra. Hop. Jak tam dajecie radę? Hop. Jeszcze raz. Hop. I luz. Rozluźniamy. Oj, czuć dół. Mam nadzieję, że też czujecie. Jeśli dobrze wykonacie te ćwiczenia, na pewno poczujecie dół brzucha. I coś innego. Prostujemy nogi, dłonie włóżcie pod pośladki. I w takiej pozycji będziemy unosić nogi w górę na cztery tempa. Będziemy iść góra cztery, potem cztery do dołu. Oczywiście nogi zostają nad podłogą. Nie opuszczajcie, nie luzujcie mięśni brzucha. Zaczynamy, idziemy do góry. Hop. Cztery, trzy, dwa. I teraz w dół. Hop, hop, wydech, wydech i znowu cztery, trzy, dwa i w dół. Hop. Góra. Hop. Trzymajcie, trzymajcie, napnijcie brzuch. Dół, dół, dół i w górę. Cztery, trzy, dwa i do dołu. Hop. Góra. Przytrzymujcie chwilkę, jak jesteście w dole, żeby napięty był brzuch. Hop. Dół. Góra. Cztery, trzy, dwa. Hop. Jeszcze chwilkę, damy radę. I w dół. Hop. Nie przestawajcie, jeszcze ćwiczymy. Hop, hop. Dół, cztery. Ostatni raz idziemy w górę. Hop, hop. Dół, cztery. I teraz zatrzymajcie troszkę w dole. Czujecie? I luz. Powolutku, nie rzucajcie, tylko nogami mocno na podłogę. Ok, rozluźniamy. Niby wydaje się proste, ale jednak ciało się męczy, bo oprócz tego, że jest, pracuje brzuch, musimy spiąć całe ciało. Przyciągnijcie sobie kolana do klatki piersiowej, ściągnijcie mięśnie brzucha, rozluźnijcie je. Złapcie wdech głęboki, weźcie wydech. Jeszcze raz wdech, wydech. I do następnego razu zapraszam.